Modlitwa ma moc. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Boże, pomóż mi. Ty, który jesteś źródłem wszelkiej mądrości i siły, który doskonale znasz moje troski i pragnienia, proszę Cię, otwórz swoje łaskawe serce na moją modlitwę. Boże, pomóż mi w każdym aspekcie mojego życia. Pomóż mi odnaleźć drogę do spełnienia i szczęścia. Pomóż mi pokonać przeszkody i trudności, które stoją na mojej drodze. Daj mi moc i wytrwałość, aby nigdy się nie poddawać i zawsze walczyć o to, co jest dla mnie ważne. Boże, pomóż mi w moich relacjach z innymi. Daj mi wiarę w dobroć drugiego człowieka i umiejętność wybaczenia i pojednania. Pomóż mi być życzliwym wobec innych, abyśmy mogli budować harmonię i wzajemne zrozumienie. Boże, pomóż mi w moim rozwoju duchowym. Prowadź mnie po ścieżkach prawdy i miłości, aby moja wiara wzrastała każdego dnia. Uczyń mnie cierpliwym uczniem, gotowym słuchać Twojego głosu i kroczyć za Tobą. Boże, pomóż mi w moim zdrowiu i sile. Ulecz moje rany, zarówno te fizyczne, jak i emocjonalne. Daj mi siłę i energię do codziennych wyzwań, aby moje ciało było zdrowe, a duch pełen entuzjazmu. Panie, pomóż mi w mojej pracy i działaniach. Daj mi mądrość i umiejętności, aby dobrze wykonywać swoje obowiązki. Pomóż mi znaleźć satysfakcję i sens w tym, co robię, aby moja praca przynosiła owoce i miała pozytywny wpływ na innych. Proszę Cię, Boże, pomóż mi w moich marzeniach i celach. Wskaż mi drogę, którą powinienem podążać, aby osiągnąć to, czego pragnę w głębi duszy. Pozbądź mnie lęków i wątpliwości, aby móc iść naprzód ze śmiałością i pewnością. Ojcze Niebieski, pomóż mi w mojej wierze i zaufaniu. Niech Twoja obecność otacza mnie każdego dnia, abyś zawsze był moim przewodnikiem. Pomóż mi być lepszym człowiekiem.
Pomóż mi wzrastać w miłości, życzliwości i szlachetności. Niech moje słowa i czyny świadczą o Twojej obecności w moim życiu. Niech moje codzienne decyzje i wybory są zgodne z Twoimi naukami. Boże, pomóż mi na tej drodze życia. Daj mi wiarę, nadzieję i miłość, które będą mnie prowadziły przez trudności i wyzwania. Modlę się do Ciebie, Ojcze, pełen ufności i wdzięczności, w imię Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Amen. Dziękujemy za wspólną modlitwę. Zasubskrybuj, proszę. Pomaga nam to rozwijać nasz kanał. Serdeczne Bóg zapłać.